Kurwa, cioto.
Ale nie no, takich trybów to jeszcze nie widziałem.
Moje Ej, oglądajcie mecz, to nie nie jest ten mecz, to nie Barcelona.
Dawaj, szuj! Derby Bartoszy!
Wojciechy! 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 Wojciechy!
Jaka jazda, ty!
Wojciechy! Dawaj!
Ale...
Dobrze,
Ale...
Ej!
Nie no.
Na Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
Ale...
Dobra! Dawaj!
Ej no!
A!
Chłopaki, nic się nie stało!
Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało!
Kurwa, gdzieś
Weź kurwa. Pomóż ci to grać.
mecz nagrywa Barcelona T V.
No, a jak ty?
Ole bramkarz zmylił.
Liga okręgowa.
Na bramkę.
Wizytę będziemy kurwa oglądali na tych.
O jest już!
Ale!
Kontra!
Daj! Bo! Bo!
Ale!
Bo! Nie! Nie!
O jest! Kontra, uwaga!
Do przodu!
Tak go!
Dobrze, żółt!
Kontra!
Nie, out, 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 to lepszy!
O!
Out, to gramy. Sędzia!
Trzeba na... A, nie no, jutro trzeba większą ekipę zebrać.
O, uwaga, się szykuje mecz. Cała szkoła tutaj.
I Brawa, brawa, nie no, ty.
Brawo! Mocno!
Co zrobisz?
Uwaga,
A, dwa, cztery.
ale klep.
Proszę państwa, zobacz, Barcelona biegnie, o!
O!
Faul, kurwa!
Sędzia!
Sędzia!
Dobra.
Sędzia Kal!
Nie no, faul, ty!
Dobrze!
Daniel!
Dawaj!
Dawaj!
I nie!
Dobrze było!
Dobrze! Brawo! Koniec Wojciechy!
Nic się nie stało!
Paweł, ty się ucz, a nie ty się
No do Dominik, ty się
Bo!
No ja nie mam zeszytu.
Kasia Bo! Bo! Kasia Bo!
Kupiłem, no zapomniałem na Dawid, jaka ciota jesteś!
Ja...
Dawaj!
Dawaj! Dawaj! Dobre! Nie!
Dawaj!
Chuju!
Ja tu już mam...
Nic się nie stało!
Strata formy.
Chłopaki, nic się nie stało! Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało!
Dobra. Ja już mam karny w
Loże dla V I P-ów.
Może dla wików to gramy.
Nie no, trzeba, trzeba już polować na następny sezon.
Ciekawe, ciekawe, czy kolejny mecz. Koniec tak.
Loża dla V I P-ów, pokaż to lożę dla V I P-ów, o. Tutaj jest, tutaj.
Pod bramę jest, wybija. Ej!
Dalej.
O!
Tak jest!
O!
Igor! Nie ma jest! Brawo! Leci, leci, gol! Gol!
No!
Gol!
No!
Nie! Miał być gol! No spokojnie.
Nie go!
Kurwa.
Ga?
Kurwa.
Niepotrzebna zabawa pod polem karnym.
Kurwa, tu masz środek boiska, do chuja nie pole karne.
No, środek boiska, ale w polu karnym też się bawimy.
Cześć to? O, kurwa.
Jest.
No i gol będzie.
Ja
I gol będzie! Jest!
Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało! Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało! Jebać worki!
Nie, gol, worki! Dalej, Wojciechy!
No no jutro będzie więcej z tym.
Ej, koniec.
Dawaj jutro!
Nie.
Chłopie, jutro wezmę aparat.
Jebać was.
Dzwonek to biega. Nie, ja jest Boże! Nie, Boże!
Nie.
Mecz,
Później. Ale nie no, wiesz. Zaraz będzie kontra.
Opa. Chuja wale, kurwa, nie widzisz?
Chcemy gola! Chcemy gola! Chcemy gola!
Brawo!
Chcemy gola! Chcemy gola!
Gol!
Dawaj go!
Ale to...
Gol leci!
Ty kibice, no nie, to kibice ci normalnie.
Dobre!
Tylko brakuje tych bramek.
Ja!
Nie,
Jezu, kurwa.
Do worek w nim! Tak, tak.
Milimetry.
No i patrz.
Patrz. Nie, dobry.
Milimetry, ty trzy metry od bramki.
Spokojnie! No ale nie dokładnie.
Na czas już grają.
No na czas, na czas. Co tego zwycięstwo?
Musi jakiś faszystowski ten wymyślić. O kurwa, żeby policja była. Co proponujecie, że nas... Że nas...
Patrz, będzie. Patrz, patrz.
Ale jest.
Dobre!
Ja?
Ej! Dobra!
Już mnie kurwa ręka boli.
Ja nie wiem.
To jest, o, interweniuje w obronie.
Gdzie? O,
A.
O, kontuzja będzie.
Jebać worki!
Łamie nogi za
Jebać worki! Jebać worki! Jebać worki! Jebać worki! Jebać worki!
Na
No, dawajcie w pizdę i...
Dobra, dalej sobie
A Ale mecz.
E, a która to
Patrz, patrz jakie zamieszanie.
Nieważne. Ja wiem, która to i ją dobrze znam.
Co za zamieszanie. Nie no.
No przecież no powiedz.
A, nie no, to był strzał celny, no.
Pierdolę.
Forma to pisuje, no. Dla Bajrapy.
Grają.
O, grają, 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 patrz, patrz.
Wojciech! Potrzymaj kamerę.
No nie, to taka cisza, ty.
<laughs> Daj to!
Na następnej przerwie będzie kolejne gole. Na następnej przerwie idzie?